Dzień dobry. Dzisiaj jest ten fragment Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, błogosławi Ojca za to, że zakrył te rzeczy przed mądrymi i odkrył je przed prostaczkami i za to błogosławi swojego Ojca. Te rzeczy to jest Ewangelia. A Ewangelia to, będę się powtarzał, dobra nowina o tym, że Pan przyszedł w Jezusie nas zbawić, wyrwać nas z ciemności, z grzechu. Dla mnie Ewangelia z każdym rokiem znaczy coś innego, jakby w tym sensie, że dochodzi mi bagażów życiowych, dochodzi mi różnych doświadczeń i widzę, że jakby z różnych rzeczy musi mnie Pan wyrywać. Ale te wszystkie rzeczy mają jeden wspólny mianownik i myślę, że to jest mianownik, który też dotyczy ludzi niewierzących, to znaczy brak nadziei, brak wiary. I tu nie chodzi o jakąś wiarę taką teologiczną, ale chodzi o wiarę w siebie jako człowieka, wiarę w drugiego człowieka, wiarę w to, że jest ktoś, my go nazywamy Bogiem, bardzo konkretnym imieniem, który jest zainteresowany naszym życiem. Ślicznie to opisuje pierwsze czytanie, kiedy Bóg przedstawia się Mojżeszowi i mówi mu: jestem, który jestem. To imię jest dla mnie niesamowicie ważne, dlatego że ono pokazuje, że inaczej, że odkrywam to z roku na rok coraz bardziej, w tym sensie, że no właśnie, że widzę, jak jestem nie samowystarczalny. Że jak się ma 15 lat, 20, to się wydaje, że się złapało życie za nogi i wszystko jest do rozwiązania, a potem z roku na rok człowiek widzi coraz bardziej, że nie jest samowystarczalny i że potrzebuje właśnie kogoś, czegoś, co jest jakimś fundamentem, jest jakimś oparciem. I dlatego Jezus dzisiaj błogosławi Ojca za to, że tą prostotę Ewangelii, czyli to, że Bóg jest, że jest dobry, że jest miłosierny, pokazuje prostaczkom, ale nie dlatego, że prostaczkowie są lepsi, tylko dlatego, że prostaczkowie są, to jest taki synonim człowieka, który nie ma nic do stracenia, a za to ma bardzo dużo do zyskania, bo on po prostu potrzebuje zbawienia, potrzebuje wyrwania z tego, co jest jego beznadzieją. Ci mądrzy to są ci, którzy sami chcą się zbawić. To są ci, którzy albo są bardzo religijni, pobożni, którzy myślą, że praktyki religijne ich zbawią, albo to są ludzie, którzy są pyszni, zadufani w sobie i myślą, że są lepsi od innych, albo to są ci, których też w Ewangelii nie brakuje, którym się wydaje, tak jak w Ewangelii Świętego Jana, kiedy przyprowadzają kobietę cudzołożną do Jezusa i mówią, ona zgrzeszyła, ją trzeba potępić, a Pan Jezus ich załatwia jak? Mówiąc, zobaczcie na swoje grzechy. Zanim potępisz drugiego człowieka, szczególnie publicznie chcesz na niego rzucić kamień, to zobacz na swój grzech.
I to są ci mądrzy. To są ludzie, którzy mogą być religijni, ale to są też ludzie, którzy mogą być ateistami, którzy... To jest taka cecha człowieka, bez względu na to, czy jest wierzący, czy niewierzący, że jest zadufany w sobie. Są bardzo pokorni ludzie wierzący i są bardzo pokorni ludzie, którzy nie wierzą w Boga. A są ludzie bardzo wierzący, którzy mają w sobie dużo pychy i są ateiści, którzy mają w sobie dużo pychy. To jest cecha ludzka, ona nie jest związana z tym, czy jesteśmy wierzący, czy nie. Teraz ja tak sobie myślałem, co jest dla mnie w tym momencie mojego życia, w Pucku, z tym wszystkim, co mam w głowie, z tym, że sami to piszecie mi od paru dni, że widać nawet po mojej twarzy, że przez chwilę też to czuję, że wrócił trochę stary Kramer w tym sensie, że jest we mnie jakaś nadzieja, jest we mnie jakaś radość, ale już się boję, bo wiem, że za chwilę muszę wrócić i już mnie zaczyna strach ogarniać, ale zostawiam. I teraz się zastanawiam, jaka jest dobra nowina dla mnie. Ona jest bardzo prosta, słuchajcie. W Piśmie Świętym ktoś to podobno kiedyś policzył, 366 razy Bóg mówi w różnej postaci zdanie: nie bój się, nie lękaj się. A więc Pan Bóg widzi, że w człowieku jest potężny lęk. Lęk, który jest cały rok na okrągło w nim. W każdym dniu musi mu przypominać: nie bój się, nie lękaj się. Czego człowiek się boi? Każdy z nas ma oczywiście swój zestaw lęków. My oczywiście w świecie mediów próbujemy pokazać taki swój wizerunek, w którym nie ma lęku, w którym jesteśmy po prostu pozbawieni lęku, ale tak naprawdę wracamy do siebie i jesteśmy bardzo często zalęknieni. Taki głupi obrazek z głupiego horroru dla nastolatków, oglądałem go niedawno. W tym filmie była taka dziewczyna, która wydaje się być taką rozrabiarą, taką silną, taką, która wszystkich bije, panuje nad całą sytuacją. Jest taki moment krytyczny w każdym horrorze, ze swoją nieprzyjaciółką spotykają się w jednym miejscu, czyli za chwilę mogą zginąć i ona się zaczyna otwierać. Ona ma bardzo dużo różnych rzemyków, bransoletek, właśnie tak, żeby pokazać, że tutaj jest. I ona pokazuje, zaczyna płakać i mówi, zdejmuje te wszystkie bransoletki, słuchajcie, i ma pocięte marzyły, pocięte ręce, pokazując, że wcale nie jestem taka silna, jak pokazuję. To jest taki głupi obrazek, ale on jakby ilustruje to, co chcę powiedzieć, że my bardzo często udajemy. I teraz Bóg mówi, nie lękaj się. I to jest strasznie ważne, bo w Kościele również mamy mnóstwo siewców strachu, którzy pokazują, że Boga trzeba się bać, że trzeba się bać piekła, że trzeba się bać konsekwencji. Zamiast pokazywać dobrą nowinę, perspektywę, to pokazują strach. I ktoś powie, no ale nie można oszukiwać ludzi, mówiąc, że nie ma konsekwencji, nie ma piekła. Pewnie, że nie można, ale to nie znaczy, że mamy tymi elementami straszyć, elementami Ewangelii straszyć. O co tu chodzi, słuchajcie?
To przecież nie chodzi o to, że człowiek, do którego idę, który robi zło, a któż z nas nie robi zła, nie wie, że robi zło. I można sobie w imię Pana Boga, który wszystko kocha i wszystkich kocha, robić, co się podoba. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że człowiek, który grzeszy, człowiek, który pada, upada w różnych materiach swojego życia i też warto zauważyć, że na przestrzeni lat naszego życia to się zmienia, że taki człowiek jest właśnie zalękniony, bo on wie, że niesie w sobie jakieś brzemię, jakiś ciężar, coś, co może mieć konsekwencje bardzo wielkie w jego życiu i się boi. I właśnie do takich ludzi Pan Jezus przychodzi, do takich Bóg przychodzi i mówi: nie bój się, jestem, który jestem. Zobaczcie, że Bóg nie przychodzi do Mojżesza idealnego. Bóg przyszedł do Mojżesza, który zamordował Egipcjanina, zwiał na pustynię przed konsekwencjami. Przychodzi do narodu izraelskiego, który przecież nie jest idealnym narodem. Potem się okaże, jak bardzo są nieidealni. Ale Bóg właśnie przychodzi i mówi: nie bójcie się, ja idę z wami. Ja was nie zostawię, bo jestem tym, który jestem. Ewangelia naprawdę nie jest do doskonałych. I to nie jest chwyt retoryczny, że my tak próbujemy Ewangelię sprzedać wszystkim. Nie. Ewangelia jest dla tych, którzy mają się źle. Mają się źle duchowo, mają się źle emocjonalnie, mają się źle psychicznie, mają się źle fizycznie, na każdym poziomie. Jak się masz źle, a jeśli jesteś uczciwym człowiekiem, to zawsze znajdziesz jakieś zło. Nie w sensie takim, że ty jesteś zły, ale że to zło się do ciebie przykleja w różnej postaci, w postaci twoich czynów, twojego myślenia, albo konsekwencji zła, które niesiesz, bo na przykład, nie wiem, cierpisz z powodu swojej głupoty z młodości. Pamiętacie to słynne zdanie, jak rodzice nam mówili, nie siedź na betonie, bo będziesz miał wilka. Myśmy się z tego śmiali. A ilu z nas po 40, po 50 zaczyna mieć problemy z pęcherzem moczowym? A ile z kobiet, które w młodości chodziły w takich gołych brzuchach, dzisiaj cierpią na różnego rodzaju choroby? A ilu facetów, którzy mówili, a mam w nosie mamę i nie będę nosił czapkę dzisiaj, ma problemy z różnymi rzeczami w głowie. Upraszczam, ale zobaczcie, że to zło nas dotyka w różny sposób i chodzi o to, żebyśmy Ewangelię przeczytali tak, że Bóg nie jest przeciwko nam, ale właśnie przychodzi do nas takich pogruchotanych i mówi: jestem, jestem, który jestem i cię nie zostawię. Choćbyś nie wiem, co zrobił w swoim życiu, choćbyś nie wiem, co zrobiła w swoim życiu, choćbyś nie wiem, jak była odrzucona przez ludzi, ja ciebie nigdy nie zostawię. Będę zawsze z tobą. Bardzo, bardzo mnie wczoraj rozczuliła msza święta, wiecie? Znowu. <laughs> Przywieźliśmy trochę więcej domowników na mszę. Kaplica była pełna. Pełna to znaczy, że było dużo łóżek i jakby ilościowo to nie jest jakoś strasznie dużo, żebyście sobie nie wyobrażali, to jest Licheń, to jest kaplica w hospicjum, ale było pełno.
I tak jak pisałem to w innym miejscu, z innego dnia, ale widok jest codziennie podobny. Jak się stoi za ołtarzem i ma się przed sobą, nie wiem, 10, kilkanaście osób, które naprawdę są cierpiące. To nie są osoby, które mówią, że cierpią. Oni nawet nie są w stanie powiedzieć, że cierpią. Większość z nich nie mówi. Ale kiedy w czasie modlitwy eucharystycznej słyszysz, nie wiem, sapanie, pomrukiwanie, jakieś chrapanie, odgłosy, które wydaje człowiek, na przykład śpiący albo cierpiący, to widzisz, jak to wszystko się łączy i zaczyna być jednością w takim sensie, że Bóg w tym jest, że Bóg jest z nami, że nas nie zostawia. I łatwiej mi osobiście, jako księdzu, jest go odczytać właśnie w tej wspólnocie, która jest taka obolała, taka poturbowana przez życie, niż w samych znakach eucharystycznych. On oczywiście jest w chlebie i winie, to jest jakby oczywiste, dla mnie to jest podstawa wiary w Eucharystii, ale nie mogę się tylko zamknąć na tym, co mam na ołtarzu. Jestem Bogu wdzięczny, że żyję w takich czasach, że mogę odprawiać Eucharystię, patrząc na wspólnotę, z którą się modlę, że nie stoję do nich tyłem. I to nie jest mówienie w opozycji do Trydentu, tylko chcę powiedzieć, że ja uważam, że to jest jeszcze większa łaska, to znaczy, że między mną a ludźmi, między nami, nie, że jakaś granica, ale między nami jest Jezus na ołtarzu, jest w naszej wspólnocie, jest jak z uczniami wieczerników Emaus, kiedy łamie chleb, jest w środku, jest w centrum. W właśnie tej pogruchotanej wspólnocie. To jest niesamowite dla mnie doświadczenie, bo być może ktoś ma inne gdzie indziej, ale jakby tutaj w Pucku, że mogę rzeczywiście wtedy zrozumieć Ewangelię, że zakryłeś to przed mądrymi, a pokazałeś to prostaczkom. Wysławiam Cię za to, Ojcze. Bo to jest właśnie to doświadczenie, że ja... O, jakiś owad się wam tam... Widzicie go? Super to wygląda. Że ja, ksiądz połamany, pogruchotany, z grzechami na sumieniu, z różnymi świństwami w swoim życiu, które zrobiłem, z pewną niepewnością tego, co będzie dalej, i ci ludzie, którzy być może mają przed sobą, nie wiem, dzień życia, 2 dni życia, a może miesiąc, a może rok, a może niektórzy, jak to się zdarza, wrócą do domu, ale jesteśmy tutaj razem jako wspólnota bardzo konkretnych ludzi, połamanych. Przedziwna to jest dla mnie łaska, że mogę tych ludzi spotkać w takim ich momencie życia. Oni zapewne też się dziwią, przecież spotykają jakiegoś gościa przez kilkanaście dni i większość z nich do dzisiaj się patrzy na mnie jak na wariata, bo jestem wariatem. Ale to jest nieważne. Ważne jest to, że On jest pośród nas. I to jest dla mnie połączenie tych dwóch tekstów. Jestem, który jestem, jestem obecny w Eucharystii i zakryłeś to przed mądrymi, tymi, którzy mają w sobie dużo pychy i nie chcą mieć pokory, i objawiłeś to tym, którzy są prości.
Bardzo was zachęcam do tego, żeby być prostym. To nie chodzi o to, żeby być głupim, żeby się nie uczyć, żeby nie mieć zdolności, żeby nie być nawet znanym, żeby nie być kimś, kto pokazuje się światu, chwali się dobrem, które robi i innym daje. To nie o to tu chodzi. Chodzi o to, żeby w tym wszystkim, co robisz, jak robisz, być człowiekiem prostym. Bo prostota tak naprawdę pozwala zachować swoją tożsamość. Pozwala zachować to, co jest indywidualnością. Ja i Bóg to jest niepowtarzalna wspólnota. No to co, do widzenia, trzymajcie się.